Like a hot hound, settle down and go to town. Feel the bass and buckle down.
Siemano, z tej strony C S M Power jest dzisiaj ze mną Yankes, jak zawsze.
No siemano, witajcie.
No. Co nam się udało zrobić od ostatniego odcinka? E, jak widzicie tutaj enchant z biblioteczkami. No. E, tam to za chwilę przejdziemy później. E, za chwilę przejdziemy. Tutaj jest, no, nieskończone źródełko. Jak coś to Yankes ma takie jakby problemy z mikrofonem i cały czas u niego coś słychać.
No teraz już nie powinno być niczego słychać, więc jest spoko.
No, no i tutaj macie drzewka.
W ogóle dużo się zmieniło, bo trainer tutaj trochę naodwalał i wszystko jest w porządku.
No. O.
Może przejdziemy gdzie indziej.
No tutaj jak widzicie macie. Yy, tutaj jeszcze pokażę wam naszych sponsorów, bo dużo, na przykład tutaj ktoś wpłacał dwadzieścia cztery tysiące, tutaj piętnaście, tutaj pięć i tak dalej, i tak dalej. No tutaj na przykład dziesięć. No i tutaj są tablice sponsorów jest. A na dole mamy już bardziej rozbudowany system, bo mamy kaktusy, które za chwilkę trzeba ściąć. Mamy też yy, farmę marchewek, ale dzisiaj będziemy właśnie powiększali farmę i kaktusów, i marchewek. Tutaj mamy też stoniarkę, którą zrobiłem. Tutaj macie, dokładnie, tutaj ma, czekaj chwilę, bo ja pierwszy na mechanizm.
Bardzo fajnie działa, możecie zobaczyć.
Tutaj macie cały tego mechanizm, trochę tego robiłem, ale, no ale jest. Tutaj pokażę, jak to działa. Może tutaj się kopie, kopie.
Bardzo fajne jest, więc nie można narzekać.
Tutaj się samo produkuje ten. Trochę to jest wolne, ale jest spoko. No.
No. Ale ktoś wbił do nas.
No. Tak, bo on tutaj cały czas kobla sobie kupuje.
No.
Weź daj kobla całego, jakie masz. O ile w ogóle masz.
Gdzie? Tobie?
No.
Masz, proszę. A ty tego kobla tam wkładasz?
No.
I co? I on to tak wyjmuje?
Nie, kupuję, jak klikasz prawym na tą tabliczkę.
Aha.
Dobra, to co, idziemy robić większą farmę?
No dobra, to ty tutaj rób swoje, a ja będę musiał... Wyłącz przycisk, jak ja mówię. Mnie to denerwuje.
Okej.
Dziękuję. E, ja będę musiał tutaj sobie ogarnąć jakąś farmę drzewek, bo obiecałem, że zrobię. Więc <clears throat> już tutaj wszystko ogarniam. Muszę te drzewka tutaj pozostałe ściąć, bo tak będzie to brzydko wyglądało, ale już się nie martwcie. Wszystko będzie spoko. O Jezu. Dobra, gdzie jest reszta drzewek? Tutaj mamy jeszcze jedno drzewo,
Tylko nie ścinaj mi tego drzewa. Mm.
którego
Albo w sumie zetnij sobie jak chcesz, to.
zetnę.
No.
O Jezu, prawie spadłem. Eee, dobra. To co, może powiesz, czym się będziesz zajmował i w ogóle co planujemy?
No na dzisiejszy odcinek właśnie planujemy sobie powiększyć też wyspę, zrobić sobie farmę kaktusów i farmę ogólnie wszystkiego. Jak widać, trochę kaktusów też nazbierałem. W skrzynce jest. No i no cóż. No.
Dobra, ja, po, ja powiem wam... O Jezu, nie to dałem, Boże. Zamiast deski dałem drewno.
No jeszcze...
Ja powiem wam tak, będę robił sobie po dziesięć odmian każdego drzewa, czy jak to się tam mówi, bo jeszcze zapomniałem. Eee, z tego względu, że chcę, żeby była po prostu róż, różnorodność, nie wiesz, o co chodzi.
A. Dokładnie, no, no wiem, wiem.
No, tak więc ja tutaj e, pościnam resztę tego. I zaraz sobie tam przejdę, będę robił własną wyspę, a ty rób sobie tam co chcesz. Nie wiem, jakie masz plany.
Wiesz co, ja ci może pomogę, bo tak trochę i tak na razie nie mam co robić. Tylko kopanie kobla, więc...
No jak chcesz. Dobra, to ja ci pokażę jak to...
A z czego z dyrta robimy wyspę, nie? Tą...
Nie! Ja mam tutaj budulce, ja ci pokażę.
Z czego chcesz?
Będziemy robili tak. Tutaj będzie takie przejście.
A, właśnie, na to wszystko, co tutaj zrobiliśmy z Yankesem, to całe to, jeszcze potem to, to wywaliliśmy na to pięć godzin i sto tysięcy złotych. No.
No.
Więc trochę tego poszło.
Trochę, trochę kasy jednak na to wydaliśmy, ale jest spoko.
No, no jest spoko.
Dobra, nie wiem, chodź tutaj.
Mhm, tylko powiedz, jakim, jakim budulcem budujemy?
Tak mam stawiać? No, drzewnym.
A, to...
Ale tak mam stawiać, czy jak tutaj?
Ta, może być, mhm.
I teraz pokażę ci, jak to ja chcę zrobić, nie?
Mhm, pokazuj.
Robię tak, tutaj idę trochę dalej, albo miejsce na drzewka, żeby na przykład, wiesz, żebyś mógł zbierać sadzonki.
No.
Wiesz, czekaj, raz, dwa, trzy. To tu też będzie raz, dwa, trzy. No i teraz już ci mówię, o co chodzi. E, jedziemy ca... O Jezu. Jedziemy cały czas. Masz tam drze- e, drewno?
Mogę iść dokupić, bo tutaj to będzie pewnie duże, nie?
Dobra, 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 nie, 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 nie kupuj, chodź, patrz, jedź razem ze mną, weź sobie to.
No.
O, weź sobie to. I wiesz, sam jak masz koniec, nie? To jedź tak jak ja, o. Aż cały czas. Bo chyba żeby drzewka rosły, to muszą być cztery odstępy między sobą, no nie?
Mhm, dokładnie.
No dobra, nawet coś pamiętam jeszcze. Jezu, prawie spadłem. Zrobiłem tego jak najwięcej, ponieważ mam około... E, no bardzo dużo mam po prostu drzewek, więc chcę, żeby, żeby to było jak najdłuższe, wiesz, o co chodzi, nie?
A może to będzie jeszcze troszkę szersze?
A po co szersze?
Albo w sumie... A, no.
No tu będą płotki i spoko będzie.
Tylko wiesz, że ten, jak wiesz, że może się skończyć wyspa, nie? Bo ta wyspa jest ograniczona, w sensie rozmiar tej wyspy.
No to robimy na razie tam.
Wiesz, ile na to drewna pójdzie?
Trochę.
O.
No to się kupi najwyżej, no. Nie! Spadłem! Spadłem! Jezu, zginąłem!
A co miałeś?
No miałem ten super kill. Jezu, miałem takie zajebiste rzeczy.
Jezu, Jankes.
No stary, co za gówno.
A co, sko skończyła się wyspa, czy co?
Miałem tyle drewna. Tak, wyspa się skończyła.
O no, faktycznie.
To za rakostwo.
Ja pierdolę, Jankes, stary. I teraz przecież ja będę musiał kupić drewno.
Boże, jaka tak...
<laughs>
Nie, ja kupię, zostaw. Ja kupię. Bo ja ci pokażę ci jakie.
Ja ma... O.
Patrz. Y, kupimy... Kup sto tego na... O tego, tego. Kupiłeś?
No.
Dobra, a ja kupię sadzonki, przesuń się.
Niestety mi zostało cztery tysiące dziesięć k oddałem Jankesowi. Mm. Ale po...
Dobra, idziemy na East Home.
Tak, ale potem sobie to odrobimy, zarobimy.
No tak, Jezu. Widzisz, nie da się większej zrobić.
Wiem, wiem. W ogóle trzeba zrobić i, i, i fix home.
No to weź zrób.
Już. Jezu. <laughs>
Jakie rakowisko. Ej, serio?
No kurde, i teraz trzeba te liście ściąć.
No. No, bardzo dobrze.
I się res...
No i teraz tak.
Pa, weź is home. Weź is home.
O Jezu, masz dyrta?
No, mam.
To daj mi.
Weź is home na chwilę.
Is home?
Mhm. Tutaj jest dobrze.
No.
Tutaj jest dobrze, nie?
Jo.
O.
To weź mi daj dyrta.
Znaczy ja mam w sumie tylko tyle.
Dobra, starczy.
To może zrobię to.
Patrz. Nie rób tak, nie, no co ty robisz? Patrz, robimy tak. Będzie tak. A ty już tutaj jedź drewnem. O, wykładaj.
Ale gdzie? Tutaj?
Tak, deskami.
A, deskami.
Deskami.
Nie lepiej drewnem?
A możesz, albo dawaj y, innymi deskami może, co?
Ale mam tylko to drewno.
No to czekaj, ja się tepnę. Cię kupię i daj mi moment. Eee, dobra. Może białe, co?
O, no, brzozowe najlepiej.
Eee, dobra.
Albo weź kup y, trzy rodzaje drewna.
No już za późno, kupiłem jedno.
To ja potem kupię jeszcze. Żeby było, wiesz, najbardziej kolorowo. Każdy pasek inny, wiesz.
A to ty chcesz jeszcze trzy dokupić rodzaje drewna, tak?
No.
No czekaj chwilę.
Że każdy pasek był inny, nie?
Eee, no.
Weź sobie kup jeszcze tam trochę dirta, bo nie starczy te trzydzieści dwa.
Trzy, tak?
Mhm. Przepraszam, miałem małe cięcie, bo no problem miałem, ale no już, już tam.
Dobra, to ja tu będę wykładał, co?
No to poczekaj, ja ci pomogę. Tutaj to drewno i no, znaczy te deski. Ale nie rzucaj w tą stronę. Albo dobra.
Jesteś.
Tu.
Masz tak, patrz.
Mhm.
Weź to. Masz.
Mhm, mam.
No i wykładaj tutaj, nie? O, po jednym pasku tylko.
No to ja wiem. Mhm. A ty wykładaj dirta, nie?
Ja będę na razie z tobą z drugiej strony jechał.
A, spoko.
Chyba że ty chcesz. Sam. Tylko uważaj, żebyś tam nie spadł.
Wiem, wiem.
Masz, czekaj, czekaj, czekaj. I z drugiej strony, tam yy, tak zaokrągli.
No ja wiem, o co ci chodzi. Wiecie co, możemy tutaj zrobimy cięcie, bo tutaj będzie trochę długie. I widzimy się, no jak już tak w miarę skończymy to cięcie. A więc tak, jesteśmy po przerwie, prace dobiegły końca.
Dawaj.
Tutaj jak widzicie, piękne, no, piękne drzewka. Tutaj o, takie krajobrazy. No, no ładnie to wyszło, nie powiem, że nie, Yankes miał bardzo dobry pomysł. Tutaj też są, no fajne po prostu te drzewka.
Są cztery rodzaje drzewek, więc jest spoko, bo akurat szesnaście nam wyszło, więc...
Tutaj cztery rodzaje drzewek. Ładne. Dokładnie. A tutaj
A ja to już teraz przychodzę do zrobienia.
robienia farmy. Tutaj już Yankes zaczął robić farmę, bo będziemy powiększać farmę.
No.
Weź mi daj tego dirta.
Będzie nowo będę robił.
To ci, pom- to ci pomogę.
Bo to ma być taki system nowy. Ci pokażę. Uważaj, żebyś nie spadł.
Wiem, spokojnie.
Potem jeszcze będziemy robić kaktusiarnię automatyczną, ale to dopiero potem, no w następnym odcinku już.
No, postaram się już zrobić. Kurde, długo jeszcze?
No troszkę.
Jezu.
O kurde! No i ch-
Koniec.
te, straciłem cztery K kobl, cztery staki kobla, kilo siekierkę. I dyrta. Też tak dużo ja straciłem w sumie. No ale to, kurde, ta siekiera. Znaczy ten, ten. Ten kilof. Czekajcie chwilkę, zrobię cięcie. Dobra, już jestem, musiałem coś sprawdzić.
Weź też wodą zalewaj.
Dobra. Mhm, już lecę, biegnę, pędzę. Zapierdolę. O kur... A tu będzie dużo trzeba potrzebne tej wody.
No wiem.
Ale mam szesnaście wiaderek, to ujdzie. Już.
Masz siekierę?
Yy, nie, straciłem.
Kurde. A tu jest diamentowa siekiera, to wezmę.
Oj, tu...
E, nie siekiera, tylko motyka.
Aha, motykę. No to motyka to była.
Wezmę.
W ogóle tu...
I zalewaj tam, zalewaj tam. Weź sobie zrób wiaderka, bo kup wiaderka.
Mam jeszcze osiem.
O, okej. To dawaj, dawaj.
Czekaj, napełniam.
What the fuck, to się respią moby?
No.
Ło! Weź się go zabij.
Ale jak?
Zabij go.
O kur...
<laughs> Dobra, chlebek sobie zakupiłem.
O, zabiłem.
No, G G.
O, ta emocjonująca walka.
Dobra, i to będą wszystkie rodzaje tam nasion i tak dalej, oprócz e, kokonatu, bo kokonat to nie mogą tutaj być.
Dokładnie.
Powinno to fajnie wyglądać.
Kokonaty będą na drzewkach.
No tak.
Potem się zrobi jeszcze.
Eee, jak ja to zrobić? Czekaj. Aha, dobra.
Wiecie co, ja może tutaj też zrobię cięcie, bo to i tak jest nudne, to zobaczymy się po prostu, jak już to już zrobimy. No, to już jesteśmy po cięciu, jak widać. Tamta farma już też jest zrobiona, ale na razie przyszliśmy tutaj, bo będzie szybciej. Tutaj zrobiliśmy kokonaty, też z... To jest wszystko na ozdobę, bo my tego zbierać nie będziemy. Tutaj ładne takie kokonaty. Tutaj no, są te drzewka, co robiliśmy wcześniej. I idziemy teraz do farmy.
A więc tak. Tutaj wspólnie z Yankesem już zrobiliśmy farmę, jak widzicie. Jeszcze tam dynie nam nie wyrosły i te melony.
A, to spokojnie.
Dokładnie.
Wszystko w swoim czasie.
Dokładnie. Tutaj już wszystko posadziliśmy.
Jakoś trochę nam czasu to zajęło, ale opłacało się.
No troszkę tak. Dokładnie. No więc miałem chwilę cięć, bo miałem wbite do tego, do pokoju. No i jak widzicie, tutaj jest zrobione tutaj melony i te dynie, już, już mówiłem. Nie są jeszcze zrobione, ale to wszystko w swoim czasie się zrobi. O, tutaj marchewki, to siano. Wszystko jest na razie już. A więc co? Jak jesteś?
No jestem.
Tak stoisz, nic nie mówisz. A więc co, no tutaj mamy już kaktusy. I no cóż, widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał oraz skomentować. I
No i co, spróbujemy coś zrobić do następnego odcinka, jakieś aktualizacje. No i co, trzymajcie się, dzięki za obejrzenie, wbijajcie, subskrybujcie kanał Trader, tra, Tradera, Boże, Trainera.
no właśnie, jeszcze też Yankes nagrywa, to ja zawsze pod filmem wstawiam link do jego kanału, to wbijajcie jak coś na jego kanał. No.
No. To co, do, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, elo.
Dokładnie, trzymajcie się, cześć.